Legendarny rekord Usaina Bolta z 2009 roku pobity. Czy widząc taką informację nie zastanowiłbyś się, kto i gdzie tego dokonał? Obstawiam, że tak, a jest na to szansa w niedalekiej przyszłości. Jest jednak drobny szczegół. Co jeśli taki rekord zostałby pobity, ale ze wspomaganiem? I to podczas zawodów, które nie tylko dopingu nie zabraniają, ale wręcz zachęcają, aby przekraczać limity, których ludzkość nie byłaby w stanie przeskoczyć bez pomocy nauki, technologii czy farmakologii.
I am the fastest man in the world. I've broken Usain Bolt's world record, but you've never heard of me. I am a proud, enhanced athlete.
I mówię tu o Enhanced Games, takich nowych igrzyskach, które mają wystartować w maju 2026 roku w Las Vegas, gdzie doping będzie oficjalnie dozwolony. Kto stoi za tym projektem? Czy tego typu podejście to przyszłość sportu, a może wręcz przeciwnie i zwiastuje to kres zdrowej i uczciwej rywalizacji? Gdzie są granice i czy forsowanie na wspomagaczach limitów ludzkiego ciała nie doprowadzi do tragedii na oczach widzów zgromadzonych na trybunach i przed ekranami? Pojawiają się informacje o nowych sportowcach z sukcesami olimpijskimi, którzy dołączają do imprezy. Czy stanie się ona domem dla wyrzutków świata sportu zdyskwalifikowanych na tradycyjnych wydarzeniach? Zapraszam do oglądania.